Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Nowe podejście do Asset Management. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam. Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Kończy się wrzesień. Najgorszy miesiąc na giełdach w trakcie roku. To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy. Kończy się wrzesień, najgorszy miesiąc na giełdach w trakcie roku. Ale zanim przejdziemy do tego najważniejszego punktu tego materiału, rzut oka na najważniejsze dzisiejsze wydarzenia, ponieważ dzisiejsza sesja faktycznie kończy miesiąc, kończy kwartał na rynkach finansowych, ale przeżyjemy niezwykle ważne dane makroekonomiczne, które mogą wpłynąć na to, co się będzie dzisiaj działo. Najistotniejsze dla świata są dane o inflacji PCE za sierpień dla Stanów Zjednoczonych. Przypominam, to jest ulubiona miara inflacji Fedu. Dlatego też każde odchylenie danych od prognoz powinno być interpretowane i zdyskontowane przez rynek w dość dynamicznej formie. A jak widzimy tutaj, prognozy zakładają, że będzie lekkie podbicie tej inflacji PCE do poziomu 3,5% z 3,3% w lipcu. Dlatego też patrząc na zachowanie ropy naftowej, na tej podbicie o 30% od swoich minimów, które właśnie w lipcu były ustanowione, zobaczymy, jak bardzo ma wpływ to zachowanie ropy naftowej na inflację PCE. Jeszcze raz przypomnę, to jest ulubiona miara badania inflacji przez Bank Centralny w Stanach Zjednoczonych. Po tych danych o inflacji patrzmy równolegle na zachowanie amerykańskich obligacji, gdzie wczoraj doszło do próby wywołania korekty spadkowej oraz oczywiście także na amerykańskiego dolara, który reaguje wprost książkowo, klasycznie na zachowanie amerykańskich obligacji i na zachowanie ropy naftowej. To powiązanie jest niezwykle silne, ponieważ także na ropie naftowej doszło wczoraj do zmiany tendencji, do wywołania korekty. Dlatego też te trzy rynki teraz w szczególności warto patrzeć, a dopiero czwartym jest giełda papierów wartościowych jako pochodna tego, co się dzieje na rynkowej stopie procentowej. Dlaczego to jest takie ważne? Dlaczego giełda jest dopiero na samym końcu? Z powodu tego, że wyceny spółek giełdowych w modelach dochodowych wycen spółek giełdowych są uzależnione właśnie od rynkowej stopy procentowej, więc im wyższa jest ona, tym niższe są wyceny spółek na giełdzie, a im niższa jest wycena rynkowej stopy procentowej, tym te wyceny spółek giełdowych są wyższe. Dlatego też reakcja rynku giełdowego na zachowanie amerykańskich obligacji jest teraz szczególnie istotna.
Amerykański dolar ma za zadanie dzisiaj potwierdzić albo zaprzeczyć wybiciu poniżej poziomu 1,06. Jako że wczorajsze podbicie zbliża nas do tego poziomu, dlatego też uważam, że ten poziom jest cały czas w grze i możemy być dzisiaj pozytywnie zaskoczeni, jeżeli ten klimat inwestycyjny będzie jednak cały czas sprzyjał. I równolegle poznamy także dane o inflacji dla wielu innych gospodarek krajów w Europie i nie tylko. Natomiast dla nas szczególnie będzie istotne, jaki będzie wstępny odczyt wrześniowej inflacji w Polsce. Poznamy te dane o godzinie 10. Wynika z prognoz, że ma być inflacja na poziomie 8,5% i najniższe prognozy mówią nam, że inflacja może spaść do poziomu 8,0%. Więc te punkty odniesienia pozwolą nam ocenić, czy procesy dezinflacyjne, jaki jest wpływ bardzo niskich cen paliw na stacjach benzynowych na przyspieszenie tendencji dezinflacyjnych faktycznie ma miejsce, ponieważ w przyszłym tygodniu mamy decyzję RPP w sprawie stóp procentowych i im niższe będą te dane o inflacji, tym większe prawdopodobieństwo, że kolejna obniżka stóp procentowych będzie miała miejsce. A właśnie dzisiaj, w momencie tworzenia tego wpisu, pojawił się bardzo ciekawy raport, analiza na Bloombergu, która pokazuje, że uczestnicy rynku, ekonomiści z całego świata spodziewają się, że na koniec tego roku będzie jeszcze 50 punktów bazowych obniżek stóp procentowych w naszym kraju. I to jest scenariusz bazowy, czyli jeszcze dwie co najmniej klasyczne obniżki o 25 punktów bazowych powinny mieć miejsce i na tym się będziemy teraz, na to się będziemy teraz nastawiać. Te dane o inflacji mają potencjał ku temu, żeby zmienić percepcję odnośnie tego, co się może stać ze stopami procentowymi w naszym kraju. Natomiast ten raport Bloomberga, który będzie dzisiaj szeroko dyskutowany, będzie szeroko kolportowany i będą się uczestnicy rynku do niego odnosić, jednoznacznie sygnalizuje, że po wyborach, po 15 października mają być następne obniżki stóp procentowych, trend ma być niezachwiany i że czeka nas rozluźnianie polityki monetarnej w Polsce. W reakcji na to patrzymy na zachowanie polskich obligacji, które zbliżają się na rentowności do poziomu średniej 200-sesyjnej i 6%. No i rynek złotego. Im niższa inflacja, tym rynek złotego może reagować większym osłabieniem krajowej waluty, ale jak widzimy, jesteśmy dokładnie na osi symetrii horyzontu cenowego, czyli w miejscu, gdzie rynek chwycił pewnego rodzaju równowagę i prawdopodobnie będziemy także tutaj czekać na wydarzenia na amerykańskim dolarze podanych o inflacji oraz na to, czy czasem nie pojawią się następne interwencje słowne. Chociaż zbliżająca się decyzja RPP ma taką siłę rażenia, że bez problemu możemy doczekać na tych poziomach jeszcze przez parę dni i nic tutaj szczególnego się nie zmieni. I to jest dla mnie scenariusz bazowy. Natomiast sam amerykański dolar względem złotego będzie uzależniony od tego, co się wydarzy na eurodolarze, więc jeżeli eurodolar pójdzie w górę, to złoty się w naturalny sposób umocni, ale jeżeli pójdzie znowu w dół, amerykański dolar globalnie będzie się umacniać, to rynek złotego może reagować szczególnie wyraźnymi wzrostami pary dolar do złotego. A Warszawska Giełda Papierów Wartościowych dzisiaj ma za zadanie wrócić w okolice poziomu 1900 punktów, a najlepiej nad ten poziom. Jeżeli tak się stanie, to kształt świecy dziennej, kształt świecy tygodniowej będzie jednak cały czas faworyzować scenariusze prowzrostowe. Przypominam, w okolicach 1900-1930 przebiega ta średnia 200-sesyjna. Przebiegają dolne krawędzie kanałów wzrostowych w różnym interwale czasowym. I utrzymanie tych poziomów byłoby zachętą i optymistycznym wskazaniem co do przyszłości na giełdach na całym świecie. No i teraz przejdźmy już bezpośrednio do odpowiedzi na pytanie i do tego zagadnienia, które było poruszone w temacie. Kończy się wrzesień, najgorszy miesiąc na giełdach w trakcie roku. I przypominam te statystyki. Na przestrzeni ostatnich bardzo wielu lat wrzesień okazuje się być najgorszym miesiącem podczas całego roku kalendarzowego do inwestowania na rynku akcyjnym. No i w tym roku idealnie się to sprawdziło. Nawet tendencja spadkowa była mocniejsza wyraźnie, niż mówiła nam statystyka. I dodatkowo kończy się wrzesień, a to jest najgorszy miesiąc dla tych wszystkich, którzy liczą na grę przeciwko amerykańskiemu dolarowi. Mówiąc innymi słowami, wrzesień to jest najlepszy w czasie całego roku kalendarzowego miesiąc do inwestowania w amerykańskiego dolara i ten następny wykres też bardzo ładnie nam to tutaj pokazuje. Czy za nami najgorsza, a teraz indeksy giełdowe wrócą do wzrostów? To będzie na to pytanie będziemy szukać odpowiedzi w rozpoczynającym się czwartym kwartale. Moim zdaniem jest ogromnie prawdopodobne, że scenariusze obserwowane w ostatnich latach, że scenariusze, które kreśli statystyka, po prostu się powielą, ponieważ zachowanie indeksu giełdowego Standard & Poor's, zachowanie amerykańskiego dolara w iście książkowy sposób realizuje w ostatnich miesiącach, w ostatnich latach to, co mówi nam statystyka. I dlatego też moje nastawienie jest optymistyczne i spodziewam się wkrótce zakończenia tych tendencji, które teraz obserwujemy, a dane, które dzisiaj poznamy o inflacji PCE. W przyszłym tygodniu informacje z rynku pracy mają siłę nośną do tego, żeby ten optymizm znowu się pojawił.
I jak już jesteśmy przy indeksach giełdowych, warto zwrócić uwagę na to przesunięcie zachowania ropy naftowej, przesunięcie zachowania amerykańskich obligacji i samego amerykańskiego dolara na nastrój optymistyczny na giełdzie w Stanach Zjednoczonych. Przypominam i odsyłam do tego wczorajszego materiału. W prawym górnym rogu jest do niego bezpośredni link, gdzie mówiłem o tym, że jesteśmy teraz w ważnym miejscu, w okolicach 4200 punktów przebiegają ważne poziomy odniesienia, ważne poziomy wsparcia. Mamy także dolną krawędź kanału wzrostowego o wielomiesięcznej charakterystyce, dlatego też to, co się teraz dzieje, ma znaczenie i ma potencjał wygenerowania korekty, nawrotu nawet do tendencji wzrostowej. I przypominam, drodzy Państwo, że wszystkie materiały, wszystkie wykresy, które zostały użyte, by stworzyć ten wpis, pojawiają się o godzinie 15:10 na mojej stronie internetowej www.acemarketu.com, do czego zachęcam, jeżeli chcecie wrócić i na spokojnie przeanalizować dla siebie te informacje zawarte na tych slajdach. Giełda w Azji jest podzielona, Japonia spada, Chiny rosną, dlatego też to, co się dzieje i ma wydarzyć w Niemczech, prawdopodobnie będzie wynikało z tego, jaka będzie tendencja podanych o inflacji, jaka będzie tendencja na amerykańskim dolarze i na rentownościach, ale także tutaj rynek może wyczekiwać na początek sesji amerykańskiej, na wygaśnięcie instrumentów pochodnych dzisiaj o godzinie 16 europejskiego czasu, czyli o 10 czasu Nowego Jorku. I im bliżej na giełdzie w Niemczech, czyli na indeksie DAX, zakończymy tych poziomów, które były wyznaczone jako dolne ograniczenia konsolidacji o półrocznej charakterystyce, tym większa szansa na nawrót optymizmu na giełdzie w Niemczech, a im mniejsza będzie skala dolnego cienia świecy miesięcznej, tygodniowej, no i oczywiście kwartalnej, tym większa szansa na spadki. Moim zdaniem z tych poziomów, na których teraz jesteśmy, niemiecki DAX raczej powinien powielać zachowanie amerykańskich papierów, a gdyby eurodolar zaczął rosnąć, to relatywna siła europejskich spółek mogłaby się znowu pojawić. Cena złota kontynuuje tendencję spadkową, co wynika oczywiście z zachowania amerykańskiego dolara i złoto także powinno być bardzo wrażliwe na dane o inflacji, które poznamy dzisiaj o godzinie 14:30. Natomiast ten optymizm rozpoczął się na rynku surowcowym przede wszystkim na zachowaniu ceny miedzi, na co warto zwracać cały czas uwagę. Ten rynek ma potencjał ku temu, żeby kreować trendy na giełdach papierów wartościowych, więc jeżeli optymizm ma trwać Ma być czwarty kwartał pod znakiem wzrostów indeksów giełdowych, to wzrosty powinny być także obserwowane na rynku miedzi. No i rzeczona już ropa naftowa WTI. W tym wypadku odbicie, potwierdzenie oporów w rejonie 94-95 dolarów stało się faktem, więc zobaczymy, co się wydarzy dalej. Natomiast potencjał spadkowy w tym miejscu się rodzi. Warto być tego świadomym, że jest to miejsce, gdzie może się odwrócić w ogóle tendencja wzrostowa na spadkową, co byłoby bardzo korzystne dla perspektyw inflacyjnych, potem dla perspektyw co do stóp procentowych, później dla perspektyw na amerykańskim dolarze, a później dla perspektyw dla giełd papierów wartościowych. Nawet Bitcoin, który próbuje rosnąć, wspiera popyt na ryzyko. I moim zdaniem tak należy interpretować to, że kończy się wrzesień, najgorszy miesiąc na giełdach w trakcie roku. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Wszystkiego dobrego, stopy zwrotu. Pozdrawiam, cześć!